Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książeczkami dla najmłodszych. Tym razem ekoksiążeczki dla najmłodszych. E, są to bardzo piękne publikacje zabierające dzieci e, w różnorodne obszary naszego otoczenia. Mamy w powietrzu, w górach, w dżungli i w oceanie. E, pokażę Wam na przykładzie jednej z publikacji, jak one wyglądają. Są naprawdę fantastyczne. E, w takim pudełeczku otwiera się je obojętnie z, czy z dołu, czy z góry. E, ważne jest to, żeby je trzymać jednak w tym pudełeczku, a zaraz Wam pokażę dlaczego. Po otwarciu ich mamy coś takiego. Taką wkładkę, jakby ściągę i właściwą książeczkę, która jest fantastycznie długa i pozwala dzieciakowi na e, zabawę taką w troszeczkę jakby w wędrówkę od podnóża góry do góry. I tak samo jest e, z pozostałymi e, publikacjami. Od głębin oceanicznych aż do e, powierzchni oceanu. Każda z książeczek ma taką ściągę jakby i e, całą zabawę zaczynamy od e, pokazywania ilustracji na początku dziecku. Na początku przyglądamy się, widzimy, jakie mają kształty. Później rodzic e, opowiada o poszczególnych zwierzętach, nazywa je, a następnie włącza do zabawy tę wkładkę, czyli pokazuje określone zwierzę i każe pokazać je na ilustracji. No i dziecko wyszukuje i bawi się, bawi się w ten sposób, e, rozwijając spostrzegawczość. Kolejne etapy zabawy mogą rozwijać jeszcze inne umiejętności. Może do tego dojść także nauka e, czytania. Można stworzyć, wydrukować planszę z napisami poszczególnych z, z nazw zwierząt, na przykład jeleń, i do tych e, planszy e, dziecko na początku dopasowuje e, z tej ściągi zwierzęta, a następnie dopasowuje e, z książeczki. I już kiedy umie dobrze czytać, ta ściąga nie będzie mu potrzebna, będzie znało całe słownictwo i będzie potrafiło przeczytać z tego do, do wydrukowanego samodzielnie kartonika i wskazać na planszy, co to takiego jest. Ja troszeczkę ubolewam, że nie powstała taka ściąga tego typu, no ale w sumie to by było trochę, by, trochę miejsca by zajęło.
Żeby były kartoniki z poszczególnymi nazwami zwierząt do określonej książeczki. Bardzo by to ułatwiło w nauce czytania globalnego, ponieważ no, nie trzeba byłoby drukować, wycinać i tak dalej. Rodzic by miał wszystko pod ręką. No ale nie można mieć wszystkiego naraz. I tak są fantastyczne, i tak pozwalają e, rozwijać wiele ważnych umiejętności, bo dostajemy tu naprawdę bogate słownictwo. E, każda książeczka z tyłu ma, e, jest informacja o tym, w jaki sposób ona wygląda e, i gdzie znajdziemy instrukcje, w jaki sposób się bawić, w jaki sposób pracować. Ale oczywiście to są, nie są jedyne zabawy i jedyne sposoby na spędzenie czasu z tymi publikacjami, bo to e, one mogą być naprawdę fantastyczną e, inspiracją dla dzieciaków. Mogą zachęcać e, młodych czytelników do, rysowy- do rysowania takich światów, zwłaszcza kiedy mamy do czynienia z przedszkolakami i oni, one na przykład szukają różnorodnych inspiracji. Można e, z tektury stworzyć podobną, rozkładaną i przerysowywać sobie zwierzaki, które dzieciaki widzą tutaj. E, tym bardziej, że te rysunki są dość realistyczne z jednej strony, a z drugiej strony e, są bardzo proste i dzieciom będzie bardzo łatwo to narysować. Polecam i do zobaczenia.